Następujące. Trzeba zrozumieć, że współczesne koncepcje
W piątym roku. Bardzo dużo osób za
Też tą grupę na fejsie, więc jakiś kontakt jest.
Dobry wieczór Państwu. Witam na kolejnym przeglądzie otwierającym tegoroczny Festiwal Opowiadania. Ósma edycja i jak co roku to my mamy zaszczyt właśnie inaugurować ten festiwal. My, czyli przegląd adaptacji filmowych.
Napoleon pierwszy, którego dzieje były pewnego rodzaju pojedynkiem z całą Europą, nie lubił pojedynków pomiędzy oficerami swej armii. Wielki cesarz nie był zabijaką i mało miał uszanowania dla tradycji. Mimo to jednak przez epopeję cesarskich wojen przewijała się historia pewnego pojedynku, który stał się w armii legendą. Ku zdumieniu i podziwowi swych towarzyszy, dwóch oficerów, niby dwóch przeczulonych artystów, którzy chcą złocić czyste złoto.
Who were they?
They, they! When did the Emperor not have enemies? Joubert is a turncoat, that is a fact. And I say more, I say he never loved the Emperor. Never!
Well done.
Oh,
Bravo.
<laughs>
We came here to kill each other. Any ground is suitable for that. I suggest the general and I enter the ruin from opposite sides, alone, and seek each other out. Two shots each. Fire at will. Is it agreed?
Uh, I'll consult with the officer who's acting for General Ferraud.
Everyone heard me.
Yes. I heard you.
Forward.
Ten temat pojedynków i temat jakoś szczególnie ważny dla, dla mężczyzn, no, wydaje się być jakby, no, nie podlegać w ogóle czasowi, no bo Korzeniowski tworzył ten utwór swój w zupełnie innym czasie. To może powiedz, dlaczego ten film tak doceniasz?
Bo jak się zastanawialiśmy, co zrobić z programem przeglądu adaptacji filmowych w sytuacji, kiedy chcemy o awangardzie porozmawiać w ogóle na festiwalu, to szukaliśmy jakiegoś pomysłu na filmy, które byłyby związane z jakiegoś rodzaju inicjacjami. I, i ten film właśnie jest taką inicjacją i to z bardzo y, wielu względów. Po pierwsze dlatego, że jest debiutem Ridleya Scotta. Po drugie,
Muszę przyznać, że jakoś jestem pod wrażeniem tego, że czytając to opowiadanie Conrada, zabierając się za jego twórczość, nie będąc jego zupełnie admiratorką, przyznam szczerze, odbijałam się po prostu od jego książek, ze zdumieniem zauważyłam, że to opowiadanie jest śmieszne.